Rząd buduje wzdłuż wszystkich tras głównych, czyli na przykład Gdańsk, Warszawa i dalej na południe, maszty anten 5G.
I będzie to po prostu uśmiercanie zgodne z prawem.
Co kilkaset metrów nadajnik. Pytam się, gdzie my będziemy żyli.
Wyniki badań zachorowania na raka w odległości 500 metrów od anteny, szanowni państwo, było 7000 zgonów. Ja w tej chwili przestałem się bać śmierci. Brak mi słów na waszą ludzką głupotę, to, co chcecie zrobić dla narodu polskiego. Za jakie pieniądze, się pytam, będziecie robić to, co robicie w tej chwili? Są naukowe badania, że technologia 5G zabije ludzi. Gdzie ten polski rząd goni? W jakim celu?
Są to anteny sektorowe firmy Kathrein. Jest to niemiecka firma, która w dużej mierze zmonopolizowała rynek w Polsce.
Jest to dla mnie nie do przyjęcia, żeby ci ludzie także narażali swoje rodziny i dlatego apel jest do tych kobiet, do tych żon, tych panów posłów, że oni ściągają śmierć na swoje dzieci, na swoje wnuki, a chcą przecież się doczekać wnuków.
Mieszkańcy Brukseli nie będą królikami doświadczalnymi, których zdrowie można sprzedać dla zysku. A co w Polsce? My mamy być królikami doświadczalnymi?
Udowodniono, że glejaki mózgu, nowotwory serca powstają właśnie od zwykłych komórek, które powszechnie są używane i tak zwani nowobogackie mamusie kupują to nawet dzieciom, no bo ich stać chce się pokazać, nie wie, że w ten sposób uśmierca swoje dziecko.
Jeśli urządzenia nadawcze będą tak powszechne, nie w formie masztów ustawionych co kilka kilometrów, tylko będą tak naprawdę w infrastrukturze codziennego użytku, to nawet ci, którzy nie będą chcieli się posługiwać telefonią 5G, będą narażeni na te pola. Zgadzamy się z tym czy nie?
Technologia 5G zabije ludzi.
Pole elektromagnetyczne nie jest obojętne, tak jak próbuje się nam tutaj wmawiać. Ma na nas wpływ. I jeżeli Przekroczymy pewne normy, to staje się po prostu tragedia. Ludzie chorują, a później umierają.
Na dużej populacji będzie można sprawdzić, dużej populacji ludzkiej sprawdzić, że rzeczywiście coś takiego ma miejsce.
Telecom industry has not mentioned these are new frequencies that have been never tested for their long-term biological and health effects.
W wojsku stosowane radary i tam te badania były i te badania są po prostu bardzo niepokojące.
Co kilkaset metrów nadajnik, pytam się, gdzie my będziemy żyli. Ludzie, zastanówcie się.
Żeby ci ludzie mogli żyć, bo tak to nie wiem, no do bunkrów się chować.
Bo było tych raportów w Europie i w USA i w wielu innych częściach świata wiele, gdzie naukowcy niezależni ostrzegają, że 5G może naruszać funkcję centralnego układu nerwowego i w perspektywie wielu lat prowadzić do nowotworów.
This sort of radiation increases the damage to our DNA, and if our DNA is damaged, then our risk of cancer increases substantially.
Za jakie pieniądze, się pytam, będziecie robić to, co robicie w tej chwili?
And if our DNA is damaged, then our risk of cancer increases substantially.
Życie i zdrowie ludzkie powinno być na pierwszym miejscu, bo mamy je jedno.
100 tysięcy Polaków rocznie umiera na raka w Polsce. Jest to, nie wiem jak to nazwać, ale jest to krótko mówiąc ludobójstwo i nie możemy się na to zgodzić.
I tu nie chodzi tylko o przyszłość naszych pokoleń teraz, tylko o przyszłość naszych dzieci.
W samych Gliwicach dziennie przyjmuje się 1000 osób, które są chore na nowotwory.
To jest aż nie do uwierzenia.
Także to jest ogromna liczba. Jesteśmy tutaj w Gliwicach traktowani jak króliki doświadczalne i okazuje się, że wzrosła bardzo zachorowalność na nowotwory. Zresztą Instytut Onkologii na ten temat były wypowiedzi.
Technologia 5G zabije ludzi.
Który pracuje w instytucie, też na ten temat mówił właśnie i ostrzegał przed ogromną ilością zachorowalności na nowotwory z powodu właśnie tych fal elektromagnetycznych, które po prostu zakłócają nasze DNA.
Bo raczej każdy człowiek dąży do ochrony swojego życia, zdrowia, swojej rodziny, a tutaj jest wręcz przeciwnie. To są oznaki samobójstwa, działań samobójczych i ludobójczych.
Jest to po kryjomu, w tajemnicy przed Polakami.
Coś, co będzie wpływało w sposób fundamentalny na nasze zdrowie i życie.
To są psychopaci według mnie. Począwszy od tych z górnej półki, a skończywszy na tych najniższych, można powiedzieć, pionkach, którzy chcą tylko tutaj dietę brać i urządzić swoje rodziny. Ja rozumiem, chce popełnić samobójstwo, proszę bardzo, niech się morduje, ginie, ale dlaczego mają niewinne dzieci ginąć?
Co kilkaset metrów nadajnik, pytam się, gdzie my będziemy żyli.
Bo wielu naszych rozmówców, naszych rodaków nie chce słuchać, uważa nas za oszołomów. Bardzo proszę, chcecie się przekonać, chorując albo już odprowadzając część rodziny na cmentarz, bardzo proszę. Tylko my wcześniej ostrzegaliśmy przed tym, bo mamy taką wiedzę i wiemy, kim są ludzie, którzy sprawują władzę nad nami.
A przecież ich wnuczki będą bezpłodne. Jest to już stwierdzone, że trzecie pokolenie nafaszerowane teraz tą całą nie wiem jak to nazwać, ale tym całym smogiem, polem elektromagnetycznym, są to dzieci niepłodne, leczą się w większości teraz na bezpłodność.
I granie z życiem milionów Polaków jest zbrodnią. I tacy ludzie są nieodpowiedzialni, oni nie powinni zajmować stanowisk państwowych.
Okazało się, że do tej pory pani Wanda Buk nie odpowiedziała na pytanie, czy technologia 5G szkodzi matkom i kobietom w ciąży, które noszą swoje dziecko pod sercem. To pytanie było i do tej pory nie mamy odpowiedzi.
To są ludzie groźni sami dla siebie, bo oni przeciwko sobie głosują. Przecież ich rodziny też będą podatne na tę zupę elektromagnetyczną.
Coraz więcej młodych małżeństw nie może mieć dzieci. Czy ci panowie posłowie chcą się zapisać w historii Polski, nie tylko w historii Polski, że przyłożyli rękę do zbrodni nad własnymi rodzinami? To jest jakiś absurd, to jest podcinanie gałęzi, na której siedzą.
Sport nikt nie pozostawia żadnych wątpliwości. Jest to bardzo szkodliwe i technologia 5G jest bardzo niebezpieczna. Niektórzy mówią, że jest to broń. Na pytanie dyrektora Żurka, czy jest to broń, zasłaniał się tajemnicą wojskową, więc mogą sobie Państwo dopowiedzieć, czym tak naprawdę jest 5G.
Technologia 5G dla naszego państwa, dla naszych władz jest czymś wspaniałym. My się z tym nie zgadzamy i mówimy głośno nie, nie chcemy tej technologii.
Co będzie z nami, jeżeli instalację 5G włączą? Otóż powiem. To jest w dokumentach izraelskich. Przede wszystkim sterylizacja. Komórki rozrodcze się rozpadną, nie będziemy się mogli rozpładniać. Gdyż tak to działa. Wysterylizuje nas po prostu wszystkich, jak takich eunuchów. Układ nerwowy będzie mieć totalnie rozwalony. Siatkówkę oka zniszczą. Zanik szpiku kostnego.
I będzie to po prostu uśmiercanie zgodne z prawem.
Ja nie życzę pani Wandzie Buk śmierci, ale to, co ona robi, to ona sprowadza na nas śmierć.
Można się spodziewać nadchodzących trybunałów norymberskich za zbrodnie przeciwko ludzkości.
Technologia 5G zabije ludzi.
Przede wszystkim normalnie funkcjonować. A wy chcecie nas tego pozbawić. Jeśli wy nas tego pozbawicie, to zostaniecie za to rozliczeni. I mam nadzieję, że to obije się szerokim echem.
Ludzie będą żyć krócej. Na pewno nie będziecie dożywać lat 70 czy 80, nawet emerytury nie będziecie dożywać. Śmierć z elektrosmogu przyjdzie na tych wszystkich ludzi, którzy mieszkają zbyt blisko tych anten. Będziecie umierać w taki czy inny sposób, a elektrosmog przyspieszy waszą śmierć biologiczną. Będziecie cierpieć na różne choroby i dolegliwości związane z elektrosmogiem i nikt wam za to nawet grosza nie zapłaci. I niestety maszty 5G będą umontowane nie tylko na szpitalach, ale również prawdopodobnie wokół waszych domów. Będziecie od tego umierać w taki sposób, jakże wam się, jak to się mówi, depopulacja pełną parą. Oczywiście powoli, niektórzy szybciej, niektórzy mniej. Będą się rodzić dzieci niepełnosprawne bardziej, będzie więcej stresu w szkołach, wasze dzieci będą się uczyć słabiej, a nie lepiej. Żywność, którą będziecie mieć z Monsanto, dalej będzie w waszych marketach. Niestety tu nie pomogły żadne nasze apele z różnych stron internetu, a używaliśmy wszystkich legalnych i cywilizowanych metod. Zainteresujcie się zdrową żywnością i właściwie wyjeżdżajcie gdzieś w las. Nie budujcie się w mieście, nie mieszkajcie w miastach. Chyba że chcecie powoli umierać z waszymi dziećmi. Alegoria jest taka sama jak z 1939 roku, że w ostatni spokojny, słoneczny, sierpniowy dzień Niemcy się szykowali, jak to się mówi, do napaści na Polskę. A 1 września 1939 roku Niemcy z Hitlerem mordowali, jak to się mówi, a później Stalin, cała Polska tonęła we krwi przez 6 lat. Teraz też będziecie tonąć we krwi, ale na onkologicznych łóżkach. Co wasza śmierć rakowa będzie jeszcze długa i bardziej bolesna. I błagam was i zaklinam was, jak to się mówi, na krew samego Pana Boga Jezusa Chrystusa, zapamiętajcie ten dzień. Zapamiętajcie tą zdradę. Bo kiedyś w przyszłości po tamtej stronie, jak to się mówi, nieba, przed Bogiem, wypomnimy to, tą jedną z najgorszych zdrad stanu, czyli wprowadzanie rakotwórczej technologii 5G na siłę i wszelką korupcję z tym związaną. Życzę wam, żeby Pan Bóg was, bogaczy, polityków skorumpowanych gnit, surowo rozliczył po tamtej stronie.
Z Panem Bogiem. Do usłyszenia.